Tam trzeba dać pieniądze, można sobie samemu rozmienić, wziąć resztę. Idziemy na spacer do takiego rezerwatu. Rezerwat? Tak, tak się to mówiło. Rezerwat przyrody. Już zapominam polski, ale jeszcze troszkę pamiętam. <laughs> A na początek mamy tutaj takie jezioro. Tutaj są właśnie dwa rezerwaty przyrody. Jest ten z jeziorem i ten, do którego my idziemy. Bardziej właśnie na takie jesienne widoki. <laughs> Zobaczymy, może pójdziemy tam. <laughs> Zobaczymy, czy nam się uda i czy będziemy na siłach, bo dzisiaj tak chillujemy tylko. Ostatnio byłam na Soraksan i na Soraksan jest, znaczy w tej części Korei jest dużo zimniej, więc tam już no fajnie drzewa pozmieniały kolor. No ale tutaj jest dosyć dużo cieplej niż tam właśnie w okolicy Soraksan, więc jeszcze nie jest na tyle zimno, żeby tak wszystko pozmieniało kolory, więc zobaczymy, czy już na ile właśnie się tutaj zrobiło jesiennie. Jak w górach trochę w Polsce. Takie mam odczucia. Te domki takie drewniane. Idziemy właśnie na te takie schodomosty. Chciałam wam najpierw pokazać od dołu, jak to jest. No, zanim pójdziemy na górę, żebyście zobaczyli różnicę. Ale właśnie fajnie jest, że to zrobili, bo można być tak na poziomie drzew, gdzie jest więcej liści, gałęzi, ładniej właśnie widać te kolory. Idziemy. Hyunwoo nas prowadzi. Prowadź, Hyunwoo. Lead us through the bridge. Nie wiem, jak to nazwać. To nie jest most. No może coś takiego jak most. A tutaj jest dopiero niezły. Zaraz tam pójdziemy. Jest teraz bardzo ładne światło, więc będą ładne zdjęcia i ładne widoki. Podoba ci się? Lubisz to? He?
W porządku.
Od początku co?
W porządku.
A w porządku co? Przecież jest tak ładnie. Co ty mówisz? Czemu w porządku? He? Patrzcie, jakie mam wymagania. <laughs> High expectations, man. Ale to może Hyunwoo myśli w ten sposób, że jeszcze nie jest tak pomarańczowo, a miesiąc później byłoby bardzo pomarańczowo, więc powinniśmy tutaj miesiąc później jeszcze przyjechać. Patrzcie, jak fajnie teraz światło wygląda. Zaraz będziemy tam do góry szli.
Jest dosyć sporo ludzi, ale nie ma dramatu. A, Sky Tower. 진짜? Podążajcie za mną. Wow. Wow. Weszliśmy już na górę i teraz schodzimy. Zaraz pójdziemy do tego długiego mostu. Idziemy do mostu. <laughs> Jeszcze tam jest światło, więc musimy się trochę pospieszyć. Bardzo dużo ludzi. Wszyscy chcą iść na ostatnie promyki światła, żeby jeszcze zobaczyć ten widok.
Here, here.
Yeah. Hyunwoo bardzo ekscytuje to szkło.
다시 한번 할게.
Oh.
마스크 벗어.
Wave to the camera, we made it. <laughs> Uwaga, moi drodzy, tak prezentuje się szyszka w Korei. Nie wiedziałam totalnie, co to jest na początku, ale Hyunwoo mówi, że to szyszka, więc wierzę.
Może nie.
Nie? To co ja trzymam w ręce? <laughs> Dobra, udajmy, że tego nie było. Ale nie no, wygląda to... Może to nie jest szyszka. W takim razie co to jest? Nie no, to jest szyszka. Widać, że tutaj jest... Tutaj była gałązka. Patrzcie, jak mnie wystraszył, kurczę, no. Tutaj są drzewa klonowe. Ale mają takie malutkie listki. W Polsce drzewa klonowe mają większe liście. Wiesz, Hyunwoo?
Nie.
Takie są dosyć duże, a tutaj są takie malutkie. Zobacz, bardzo małe liście w Korei są. Dotarliśmy do punktu widokowego. <laughs> Wow, it's really so pretty. The colors are amazing. Ooh. Przyszliśmy ze wzgórza i wracamy na przystanek autobusowy. Musimy czekać na autobus godzinę. Niestety.
Ale jest ciepło, także damy radę. Gdzieś tak, no trochę więcej niż 15 stopni bym powiedziała, więc... A jest koniec października, także naprawdę ciepło w tym roku. Wydaje mi się, nawet jak na Koreę. Idziemy do innego przystanku, bo nie chce nam się <laughs> siedzieć w miejscu. Więc wycieczka się jeszcze nie skończyła.
Nie, lecimy.
Lecimy, lecimy.
Lecimy.
<laughs> Zobaczymy, czy znajdziemy jakieś dokkebi po drodze. A może korani, a może... Tylko nie węże, proszę, tylko nie węże. Czekamy właśnie na jedzonko. Hyunwoo mi polecił, żebym spróbowała takiego chlebka z miodem. Więc panie tutaj robią. Tam trzeba dać pieniądze, można sobie samemu rozmienić, <laughs> wziąć resztę. I nikt tutaj się nie boi. <laughs> Ooh, the crab looks so interesting. Kto chce krabika? Ja chyba nie. Jeszcze zjemy kolację. Więc zjemy tylko chlebek. Dostaliśmy tutaj naszego hot doga. Hot dog. To się nazywa hot dog.
호떡.
Hot dog. Hot dog.
Mhm.
Nie umiem, trudna wymowa trochę. Jak Hyunwoo mi o tym powiedział na początku, to myślałam, że chodzi mu o hot doga. A to jest hot dog. To jest coś innego. No, więc tutaj widzicie końcowy efekt usmażone. Dobre, słodziutkie. Włączyłam latarkę w telefonie, żeby nas auta widziały. I to był błąd, bo przywołałam tym jakąś ogromną ćmę. <laughs> Więc się przestraszyłam, ale żyję. Nie zjadła mnie. <laughs> No. I zaraz znajdziemy nasz autobus. Cześć! Wita się z wami Basia z przyszłości. W trakcie jak edytowałam ten film, to zauważyłam, że no nie za bardzo się z wami pożegnałam, nie zakończyłam tego filmiku, a stało się tak, ponieważ przystanek, z którego zamierzaliśmy odjechać, okazało się, że nie podlega trasie tego autobusu, którym chcieliśmy wrócić. No i musieliśmy się wracać do poprzedniego przystanku, dlatego sytuacja się trochę skomplikowała. No i już nie nagrywałam, bo jedną rzeczą, na której mogłam się skupić, to to, żeby wrócić na tamten przystanek na czas, bo autobusy jeździły bardzo rzadko, a było już wtedy też ciemno. No więc wróciliśmy bezpiecznie do Daejeon, fajnie spędziliśmy wieczór. No i już więcej nie nagrywałam, bo tak naprawdę chciałam Wam głównie pokazać ten rezerwat przyrody i mam nadzieję, że fajnie spędziliście czas oglądając mój film. Widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!